Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Wodnika na sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Pierwszy tydzień wygląda tak. Rycerz monet, siódemka kielichów. Nie, chyba to opuszczę. I kapłan. Teraz mamy drugi tydzień. Szóstka monet. Cesarzowa. Król kielichów. Trzeci tydzień mag. Ósemka buław. Rycerz kielichów. Czwarty tydzień król mieczy. Trójka monet. Król buław. I dziesiątka buław. No, ponieważ się kończy w ten sposób troszkę nie za ładny, bo jest przeciążenie, to jeszcze na wrzesień będą trzy karteczki może. Tu, tu i jeszcze tu. O. Tak. Praca. Tu jest, a może ja wezmę. Pokazuje się na początek praca, mimo że jest czas wakacyjny, to tutaj pokazuje się taka pilna praca. Ktoś, kto na swój sukces pracuje powoli. No, czyli macie wrażenie, że tutaj wasze sprawy idą powoli, jakoś nie zbliżacie się jeszcze do tego celu, do którego chcecie się zbliżyć. Jest tu pokazana systematyczność, lojalność, uczciwość, co tam jeszcze, skuteczność też, skuteczność też, no czyli to nie jest zła karta, bo wasza praca jest skuteczna, z tym, że macie wrażenie, że coś tak monotonnie to idzie, monotonnie i zbyt wolno. Macie, macie tutaj przeświadczenie jednak, że aby coś osiągnąć, no ta praca jest potrzebna, potrzebny jest też rozwój, więc tak krok po kroku zbliżacie się tam, gdzie chcecie, no do swojego celu. Teraz co jest waszym celem, to ja nie wiem, bo każdy ma inny cel, ale tu widać spełnienie fajne. Tutaj wasza kreatywność wam pomoże. Tutaj może być yy, spełnienie w miłości też. O, macie dwie takie karty. Spełnienie w miłości może być. Tu macie kartę też fajną, Król Buław. Czyli może się coś spełnić już wkrótce, ale to, to wszystko, no, macie tą świadomość, że to jednak czasu jakiegoś wymaga. Hmm, tutaj rycerza monet nie hamują przeszkody. To jest takie charakterystyczne. Tylko on po prostu traktuje je jak wyzwania, czyli jeżeli jakieś przeszkody się pojawią, to będzie dla was wyzwanie, to będzie dla was lekcja. Ale wiecie, że i tak krok po kroku się zbliżacie tam, dokąd chcecie, czyli do swojego celu, do którego dążycie z uporem.
No cóż, jednak nie rezygnujecie i dlatego go osiągniecie prędzej czy później. Tylko tu kwestia jest takiej cierpliwości troszeczkę. Dobrze, co tam mamy? Siódemkę kielichów. Tutaj coś to działanie nie jest wystarczające, natomiast y, możliwości są. Są możliwości, są potencjały, są też pomysły, tylko trzeba dokonać dobrego wyboru w oparciu o głos serca. Jest kreatywność, to jest bardzo dobrze i tu potem ta kreatywność jest wzmocniona w cesarzowej. Jest aktywność umysłowa. Są też emocje, ale jeśli chodzi o te potencjały, może się na tych potencjałach skupmy, bo tutaj macie dużo opcji do wyboru i teraz chodzi o to, żeby wybrać to, co jest najlepsze dla Was, a następnie zakorzeniać to, co tu jest, czy to jako potencjał, czy jako pomysł. Bo i jedno, i drugie w zasadzie jest potencjałem, bo pomysły też są potencjałami. Czyli to potem trzeba będzie zakorzenić, ale najpierw trzeba dokonać mądrego wyboru w oparciu o głos serca, tak jak mówiłam, i podjąć konkretną decyzję, po czym ją zacząć realizować, no bo sama się nie zrealizuje. Ta karta też mówi o tym, że trzeba odróżnić iluzję od prawdziwych potencjałów, czyli nie wszystko, co się wydaje takim świetnym potencjałem, rzeczywiście nim jest. Tu trzeba oddzielić ziarna od plew, czyli te dobre potencjały od tych gorszych, od tych gorszych, czyli od tych, co nie mają już tej wartości. Albo przynajmniej dla was nie mają, bo dla kogoś innego może by miały, dla was niekoniecznie. Teraz co tam mamy? Mamy arcykapłana. Czas spokoju. No czyli taki ogólnie ten tydzień, no nie, nie jest szalony, tylko jest bardziej spokojny, można powiedzieć, jest tu wewnętrzne wyciszenie, ale ono jest potrzebne, bo warto się zastanowić nad tym, co dalej. I wyciszyć się po to, żeby te, wyłuskać te wskazówki wewnętrzne, czyli tutaj warto by było dokopać się do wewnętrznej swojej mądrości i stamtąd wskazówki czerpać. Jest to też karta mówiąca o możliwości rozwoju duchowego, no ale to, to jest też związane z tym wyciszeniem. Rozwój duchowy najlepiej idzie, jak się potrafimy wyciszyć. Ym, jeszcze jest taki jeden ciekawy tutaj aspekt, łamanie przyjętych norm, czyli jeżeli nie zgadzacie się z jakimiś normami przyjętymi, no próbujecie je kwestionować, próbujecie yy, po prostu stwierdzić, czy one są, te normy dla was rzeczywiście prawdziwe, czy są dla was skuteczne, czy są dla was dobre. Takie tu buntowanie się może nastąpić przeciwko utartym kanonom i stereotypom.
Ym... Karta też radzi, by swoje przekonania stosować w praktyce, czyli nie tylko odkrywać swoją wewnętrzną prawdę, ale także żyć tą prawdą, po prostu żyć tą prawdą. Żyć zgodnie z wewnętrzną prawdą. Mówi też karta o możliwości nauki, wykładów, czyli albo mm, uczestniczymy w jakichś wykładach, albo to my nauczamy kogoś. Też tak może być. No jest też jest to również karta ślubu, no ale nie, wiadomo, do ślubu wszyscy nie pójdą. To jest tylko tak, mówię już na marginesie. Dla tych, którzy szykują się do ślubu, no to oczywiście będzie spełnione tutaj. Co tam dalej mamy? Hmm, mamy, troszeczkę słabo widać, szóstkę monet tutaj. Jest to karta równowagi w materii, uzyskanej równowagi w materii, czyli wróci do Was to, w co zainwestowaliście swoją energię wcześniej. Czyli jeżeli na przykład wykonaliście komuś jakąś usługę, no to tutaj mogą wrócić pieniądze do Was, czy odwrotnie. Komuś pomogliście albo ktoś Wam pomógł, na przykład, to wtedy Wy możecie pomóc komuś na zasadzie rewanżu, czy odwrotnie, no bo to zawsze jest w dwie strony działa. Ktoś Wam pomógł kiedyś, Wy teraz jemu, czy odwrotnie. No w każdym razie tutaj chodzi o zrównoważenie energii i to się dzieje i to jest bardzo dobrze. Może też być zapłacenie czegoś, jakiegoś rachunku, bo wtedy też, też następuje ta równowaga w materii. I to będzie tutaj dobrze, dobrze promieniowało. I mamy tutaj cesarzową, która jest osobą zadowoloną, spełnioną, czyli wy tu będziecie spełnieni, czy to jako osoba o jakiejkolwiek płci, czy jako osoba, <clears throat> która ma jakiś swój biznes, czyli pod względem zawodowym, <clears throat> czy pod jakimkolwiek innym względem, jako matka, jako żona, jako babcia, jako mąż, jako dziadek na przykład. Jesteście tutaj spełnieni, zadowoleni, macie to, czego potrzebujecie, macie zaspokojone swoje potrzeby, yy, potrzeby materialne, ale nie tylko, także właśnie te rodzinne, uczuciowe również. No tym bardziej, że tutaj jest król kielichów i tu jeszcze macie rycerza kielichów, czyli pod względem miłości też tutaj jak najbardziej jest ta osoba kochająca, sprzyjająca, mm, osoba przyjazna, życzliwa, na którą można liczyć. Jakaś też propozycja może, może przyjść do Was, oferta miłości tak zwana, ale dla tych, którzy nie są zainteresowani ofertą miłości, może to być jeszcze inna jakaś oferta ewentualnie. Po drodze macie maga, czyli zdolności kreacji zarówno w cesarzowej, jak i w magu. Wy tu sobie kreu-, kreujecie to, co chcecie i w taki sposób, jaki chcecie.
Coś tu rusza. Coś tu rusza do przodu. Przyspieszenie, mm, ożywienie, <clears throat> wzrost aktywności następuje. Także ożywienie kontaktów. Nie tylko, <clears throat> nie tylko ożywienie działań, ale także ożywienie kontaktów międzyludzkich, ale to są kontakty pozytywne tutaj. Tu jest napływ informacji też, czyli jeżeli potrzebujecie jakiejś informacji, czy to od ludzi, czy z internetu, no to czy tam jeszcze, no może z książek, może skądś, to tutaj te informacje rzeczywiście do Was przypływają i następują takie sprzyjające okoliczności zewnętrzne, co będzie tutaj Wam bardzo przydatne do jakiegoś spełnienia później. Może być spełnienie w miłości, bo to już tu mówiłam. Tu jest jeszcze takie, takie fajne energie, są wysokie wibracje. No tutaj w zasadzie po raz trzeci zdolności kreacji, ale po drodze macie króla mieczy, to ja nie mogę pominąć, czyli coś tutaj do odcięcia, może jakaś sprawa urzędowa, może sprawa prawna. To może być też lekarz, czyli może coś trzeba będzie załatwić yy, też u lekarza, no to różne, różne są opcje. W każdym razie albo lekarz, albo prawnik, albo urzędnik, urzędniczka. Coś trzeba załatwić, odciąć. Co jeszcze? Trójka monet. Podpisywanie umów. Jak już załatwicie jakieś sprawy, czy to papierkowe, czy, czy jakieś inne, jest możliwe podpisanie jakiejś umowy, umowy o dzieło może, może umowa o pracę, może umowa zlecenie. No i jest ten król buław. To są energie sukcesu. Wy już w zasadzie tę energię wcześniej mieliście, bo była cesarzowa, tu macie króla buław, czyli znowu energię sukcesu, czyli to, co robicie, to, to wam się dosłownie zamienia w złoto, można powiedzieć, ale żeby tak nie przesadzić, no ale dlaczego ja mówię, że, że zamieniacie w złoto? Po prostu macie tu pomysły, macie energię, macie power, macie charyzmę też macie. Ludzie tutaj no, na was patrzą jako na, na taką osobę, która wie, co chce i może osiągnąć to, co chce, ponieważ macie umiejętności do realizacji swoich celów. Co jeszcze? Wy macie tutaj taki dar przekonywania, że możecie Eskimosom sprzedawać lodówki. Chyba już to kiedyś mówiłam pewnie, ale, ale tu chodzi o, o ten dar przekonywania, się bardzo tu wybija. Dar przekonywania, czyli to się może przydać w handlu, może się to przydać w każdej praktycznie pracy, gdzie się ma kontakt z klientem, więc to, to jest tu bardzo cenne też. I co jeszcze? Wy możecie tutaj realizować jakieś nowe pomysły i sprawić, żeby wasze życie zyskało na atrakcyjności, albo wasza praca, żeby zyskała na skuteczności, albo wasze życie, żeby zyskało na atrakcyjności. W ogóle jesteście postrzegani tu jako osoba atrakcyjna, z jakiegokolwiek powodu, czy z powodu zachowania, czy pewności siebie, czy z powodu tych pomysłów, z jakiegokolwiek powodu. Tak jesteście postrzegani przez otoczenie jako osoba pewna siebie, która może osiągnąć swój cel.
Dziesiątka buław mówi o przemęczeniu, o przepracowaniu, o wzięciu na siebie zbyt dużego ciężaru. Czyli tu chodzi o to, żeby się odciążyć, żeby podzielić ten ciężar na, na jakieś etapy może, albo zostawić część ciężaru, bo macie ograniczone możliwości, jeśli chodzi, jeśli chodzi o dźwiganie tych wszystkich ciężarów, które tutaj dźwigacie. Więc tu trzeba by się odciążyć, może zostawić część obowiązków dla kogoś innego, bo nie musicie sami wszystkiego robić, albo po prostu zrezygnować z tych y, ciężarów, których nie musicie dźwigać. I teraz, ponieważ tam się kończy tymi ciężarami, to tutaj jeszcze na wrzesień mamy. Na wrzesień mamy takie coś. I pod kątem radości to oczywiście było, więc to jest, no tu macie przyspieszenie jakieś, a właśnie, po raz drugi to samo. Tu jest osiem buław, ósemka buław, tu też ósemka buław. Znowu jakieś wasze sprawy ruszają, znowu sprzyjające okoliczności zewnętrzne, ale dobrą wiadomością jest też uzdrowienie, bo to było w kontekście radości. Więc dobrą wiadomością jest też uzdrowienie we wrześniu, czyli uzdrowienie jeszcze, a bo ja tu mówiłam, że tu lekarz może być, no właśnie. Jeżeli to by był lekarz, no to faktycznie by pasowało do tego, że to by było to uzdrowienie, ale no każdy, każdy inny, kto nie miał tu kontaktu z lekarzem, też może mieć uzdrowienie, bo to obojętnie jak, jaki problem ktoś ma, czy ból głowy, czy tam jakieś inne dolegliwości. Tu jest pokazane, że możliwe jest uzdrowienie, czy to przez samego siebie, bo możemy sami siebie uzdrawiać, czy przy pomocy no, jakiegoś terapeuty na przykład, czy, czy jakichś mocy duchowych też jak najbardziej. Moce duchowe mogą pochodzić zarówno od was, jak i od tego terapeuty, więc to, to wszystko trzeba wziąć pod uwagę. Teraz co tu jest? I znowu przyspieszenie. O, bardzo ładnie. Tu przyspieszenie, tu przyspieszenie, tu też ja mówiłam, że w sierpniu przyspieszenie w trzecim tygodniu, więc wasze sprawy przyspieszają trzy razy w tym całym okresie, o którym mówię. Z tym, że to jest przypomnienie, że jeżeli chcecie osiągnąć kolejny cel, należy doprowadzić do jedności ciała, umysłu i ducha. Po to, aby umysł nie sprzeciwiał się duszy chociażby, albo żeby ciało się nie sprzeciwiało umysłowi i duszy, no bo jeżeli się cokolwiek tu będzie sprzeciwiało, będzie w sprzeczności, to te koniki się rozjadą na każdy w inną stronę i wtedy celu nie osiągnęlibyście. Natomiast ponieważ jest to w kontekście radości, więc to wygląda na to, że idziecie we właściwym kierunku i we właściwy sposób. Czyli idziecie w jedności, czyli ten umysł się nie sprzeciwia duszy tutaj. Tak z tego wynika, ponieważ była to karta w kontekście radości na wrzesień.
Mm, teraz przesłanie. Podążaj tam, gdzie cieszą się twoją obecnością. Podążaj, no ty tu podążasz gdzieś. Podążaj tam, gdzie cieszą się twoją obecnością, bo to może być karta podróży również. Nie tylko podróży takiej życiowej, ale dosłownie może być podróż, tak samo tu. Yy, więc masz podążać tam, no czy masz, no byłoby dobrze dla ciebie, żebyś podążał tam, gdzie się cieszą twoją obecnością, gdzie czekają na twój przyjazd po prostu i są zadowoleni, że do nich jedziesz. Dobrze. Podążaj tam, gdzie cieszą się twoją obecnością i ciesz się z tego, co masz. No tu jest to zadowolenie pokazane. Jest możliwa miłość, spełnienie w miłości jest możliwe. No tu jest też namiętność, czyli takie spełnienie w namiętności, można powiedzieć. Jest namiętność, jest dużo ognia, także to też jest fajne. Co jest jeszcze fajne? No tu równowaga w materii też, też jest dobra. No i te zdolności kreacji są wspaniałe, bo dzięki zdolnościom kreacji osiągniesz to, co chcesz po prostu i będziesz robił to, co chcesz, to będzie sprawiało ci zadowolenie, to z jednej strony, z drugiej strony osiągniesz to, co ty chcesz, bo ty pójdziesz w tym kierunku, jaki jest dla ciebie podo- no, pożądany, jaki jest dla ciebie najlepszy. Zdrówka, do usłyszenia.